Cześć, dzisiaj jestem w miejscowości Stobierna i tutaj mamy park owadów i pajączaków. I tutaj właśnie są takie bardzo wielkie owady i pajączaki. I tutaj mam pasikonika. Tam jest taka tabliczka. I tu mamy pasikonik zielony. I tu jest takie zdjęcie, jak wygląda naprawdę. Tutaj jest ogólnie opisany. No i w ogóle. To teraz chodźmy dalej. Przed wejściem do tego parku mamy tutaj takie różne układanki, taki zegar słoneczny, takie różne informacje, tam są jakieś ule. A zegar słoneczny na razie niestety nie działa, bo słońca nie ma, <laughs> ale i tak jest taki fajny. <laughs> To jest chyba metal. Tutaj mamy przekrój kretowiska. Tutaj trochę jest poddzierane to, więc średnio to widać, ale tutaj widać to trochę lepiej. A znaczy nie, to jest mrowisko. To jest mrowisko. A to jest kretowisko, jeśli dobrze rozumiem. Tak, to jest kretowisko, a tam mrowisko. Tutaj mamy takie z informacjami i rysunkami takie kostki. <laughs> Śmiesznie piszą. Tutaj na przykład jest larwa. Tutaj są różne informacje. A tutaj jest coś takiego... Nie wiem, jakby to wytłumaczyć. To są po prostu takie drzewa. A tu są na przykład szyszki, liście i różne takie... Ogólnie to, co jest na drzewach danych. Tutaj na przykład mamy olsza czarna. To szyszka jest na tej olszy. I tutaj mamy różne takie układanki.
Tu na przykład są ptasie jaja, a tu są ptaki. <laughs> O, i tutaj jest tak. Dzięcioł duży znosi takie jajko. Tutaj kukułka zwyczajna ma takie jajka. A tu są takie różne informacje. Tutaj można sobie dopasować. A dopasujemy wszystko. <laughs> To będzie tak. I jeszcze tak. I wszystko jest równo. Przynajmniej mam taką nadzieję. <laughs> No nieważne. Tam mamy ule. Sama nie wiem, czy tam są pszczoły, czy nie. Ja się boję pszczół. A tutaj mamy takie domki dla robali, owadów i tak dalej. Tutaj z tych różnych materiałów mogą sobie zrobić w środku gniazdo. I to jest taka ładna ozdoba, którą można sobie nawet zbić z deseczek i dać do ogródka. A tam co jest? A rozumiem. To są nazwy drzew i to są gałęzie tych drzew właśnie. 9 to jest lipa. Lipa ma bardzo fajne, dlatego że jest taka gładka. Tutaj pewnie brzoza. Tak, brzoza. Coś mi to przypomina. Modrzew, tak? Modrzew, tak. No i ogólnie to są te gałązki. I tam jest tabliczka, gdzie są napisane nazwy. A tu są numerki, żeby było dobrze wiedzieć to wszystko. Żeby to nie było takie poplątane. Tam są też różne tabliczki. No i ogólnie tego jest tutaj bardzo dużo przed tym wejściem do tego parku. I to jest naprawdę taka fajna atrakcja.
Ten park mnie naprawdę zachwycił. Nigdy czegoś takiego nie widziałam. To jest takie ciekawe zobaczyć takiego owada i pajęczaka z bliska. Wtedy się go jakoś tak... Nie ma strachu takiego. Gdy jest taki mały robal i żywy, to jest to takie straszne, czy mnie ugryzie, czy nie. W każdym razie tutaj mamy takiego komara. Tutaj jest jego dokładna budowa. Widziałam też pszczołę, ćmę, biedronkę, no i na przykład jeszcze ważkę. Różne są tu owady i kilka Wam mogę pokazać. Tutaj mamy turkucia podjadka. <laughs> To jest taki szkodnik, który zjada warzywa w grządkach. No i jest on dość taki gruby. <laughs> Może dlatego, że podjada. Nigdy takiego nie widziałam. Tutaj mamy taką bardzo ładną niebieską ważkę. Ona ogólnie jest cała niebieska. <laughs> Skrzydła ma z jakiegoś materiału takiego, nie wiem. Możliwe, że to jest taki podobny materiał do trampoliny. <laughs> Ale nie wiem, nie wiem. I tu skrzydła nawet się tak trochę ruszają. Fajne. Zauważyłam, że większość tych wszystkich owadów i pajęczaków ma takie straszliwie wielgachne oczy. Jakby to jakieś kule były. Tutaj to chyba każdy rozpozna, że mamy typową biedronkę. Ona jest tu chyba najmniejsza ze wszystkich owadów. Chyba tak. Wszystkie są takie strasznie wielkie.
Tutaj jest mrówka. Ona ma takie chudziutkie nóżki, jakieś takie odstające przy twarzy. A tutaj się można z nią przywitać. <laughs> To jest dokładniej mówiąc mrówka rudnica. Możliwe, że nazwa się bierze stąd, że jest taka rudo-czarna, ale głowy nie daję, bo nie jestem pewna. Tu mamy takiego pająka o nazwie tygrzyk paskowany. On jest tutaj chyba największy.
Nosili to krowy dzieci Dzierżasza Pierońskiego. A coś ta mądrość to
Ma tutaj taką wielką, nie wiem jak to nazwać, taką kulę z tyłu. A tutaj pajączyna. <laughs>
No ale powiedz mi, jak tak można wziąć wszystkie pieniądze?
Tam dalej mamy też takiego trochę mniejszego pająka. Zobaczmy, jak on się nazywa. A, to jest krzyżak ogrodowy. Czyli, że pewnie często jest w ogrodach. <laughs> Ciekawe, co to jest. Takie szorstkie. Tutaj mamy modliszkę zwyczajną. Jest ona bardzo podobna do pasikonika. Prawie pomyliłam. <laughs> Ona jest ogólnie bardzo chuda, ma takie cienkie nóżki. No i w ogóle. <laughs> I jest cała zielona. Tutaj mamy nartnika. Po prostu nartnika. <laughs> I pewnie ta nazwa się wzięła stąd, że ma takie nogi jak narty. Nigdy nie widziałam na oczy takiego owada. I nigdy w życiu, nawet w internecie. <laughs> A, zaraz się potknę na jego nodze. <laughs> A.
Tutaj jest kleszcz, którego by się chyba naprawdę długo wyciągało. Zobaczcie, jaka moja ręka jest do tego kleszcza w porównaniu. W sumie ten kleszcz to by się nawet do nogi nie wbił. Jest taki wielki.
Nie, ty spadniesz. Ja cię posadzę. O, już wyszedłem. No. No.
<laughs> Już kończymy wycieczkę, ale chciałam jeszcze dodać, że tutaj zanim się wejdzie do tego parku, to jest taki krótki, ale stromy takie podejście. Tutaj naprawdę trzeba się namęczyć, ale tylko chwilkę. Więc jeśli filmik się spodobał, to zostawcie koniecznie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Pa, pa!